Czasami mi się wydaje, że popełniłem w życiu pewne błędy i chciałbym zacząć wszystko od nowa. Tylko jak to zrobić? Sposoby na przyspieszenie apokalipsy. Muszę tylko namówić Apple, żeby wyprodukowali konsolę do gier. Nie wydaje się wam dziwne, że od kilku dekad popularne konsole do gier produkują wciąż trzy te same firmy i rynek jest tak zamknięty, że Xboxa, który miał pierwszą konsolę w 2001 roku, ludzie nadal nazywają śmieciem bez historii? Chociaż w sumie to dla mnie taki 23-latek to też jest gówniarz. Według analityków wartość konsolowego rynku, rynku samych urządzeń, wyniosła w 2022 roku 23 miliardy dolarów. Będzie rosła rokrocznie, a do 2030 przekroczy 34 miliardy. Chociaż nie jestem pewien, czy tak do końca ufać tym wielkim analitykom, bo znalazłem w necie zdjęcie ich biura i jego wartość to tak na oko 34 indyjskie rupie. W każdym razie każdy wie, co to jest PlayStation, każdy zna Nintendo, każdy coś tam gdzieś tam słyszał o Xboxie. Wszystkie te firmy koszą gruby hajs z abonamentów, mają swoich zagorzałych fanatyków i wzbudzają w milionach ludzi wyjątkowo silne emocje. Czyli w sumie trochę jak Apple, nie? Co więcej, Apple lubi pieniądze, Apple ma pieniądze, żeby zaprojektować konkurencyjny sprzęt do gier. Apple ostatnio w końcu zaczęło się brać na poważnie za taki prawdziwy gaming, czyli prawdziwy nie diamenciki z App Store'a, tylko prawdziwy Baldur's Gate 3 na Maca albo Residenty na iPhone'a. I Apple ma nawet własny abonament z grami, czyli Apple Arcade, które jest takim mini Game Passem. No i te czynniki sprawiają, że mnóstwo ludzi z mojego otoczenia oczekuje takiego ruchu od Apple'a, jak wyprodukowanie konsoli do gier, a niektórzy to wręcz już aktywnie na nią czekają. No dawajcie już, bo chcę wyrzucić. W tym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy jeszcze kiedyś znowu zobaczymy konsolę do gier od firmy z Cupertino. A znowu, bo w 1996 roku już jedną mieli do spółki z japońskim producentem zabawek Bandai, zrobili paskudztwo nazwane Pippin. No i z taką nazwą to nie mam pojęcia, dlaczego im nie wyszło, ale
Mądrzejsze jest nie wspomnieć o tym, bo to wcale nie jest podobne. Wcale nie jest podobne.
wydawałoby się, że Apple ma z grami tyle wspólnego, co przeglądarki internetowe, czyli mnóstwo, bo zanim zaczniemy, jeszcze kilka słów o Operze GX, czyli powstającej w Polsce gamingowej przeglądarce, która, jeżeli ludzie z waszego otoczenia, patrząc na wasz gamingowy setup, mają lekkie wątpliwości, czy jesteście normalni, sprawi, że te wątpliwości przestaną być lekkie. Ostatnio zacząłem przechodzić znakomitą grę Hades. Zgadlibyście, ja Opery używam na co dzień, no Opera codziennie to bardzo fancy ze mnie człowiek, co widać po 1550 otwartych kartach. I na początku idea gamingowej przeglądarki wydawała mi się durna, ale z czasem ją pokochałem. Jest mnóstwo bezpłatnych modów bazujących na grach i nie tylko, które zmieniają w Operze tapetę, na przykład na taką piękną animowaną, kolorystykę przeglądarki, muzykę, która sobie przygrywa w tle, dźwięki wciskania klawiszy i tak spokojnie można sobie wyłączyć poszczególne elementy, bo też nie zawsze lubię, jak coś mi tam przygrywa, jak sobie siedzę w necie.
Ale na przykład odgłosy monet podczas pisania uwielbiam, bo przypominają mi o tym, że jak piszę na przykład scenariusz w Google Docsach, to że ktoś mi płaci i zarabiam na wymyślaniu tych wszystkich głupot na kanał. Jest też masa innych i dla odmiany przydatnych funkcji, na przykład odtwarzanie YouTube'a w wypływającym okienku, bardzo wygodne i rozbudowane narzędzie do zrzutów ekranu, ARIA, czyli asystent AI wbudowany w przeglądarkę, socjalki i muzyka na jeden klik albo GX Control do kontrolowania tego, ile przeglądarka żre RAMu i innych zasobów. Masę ludzi już namówiłem i jak w Operze nadal będą chcieli, to będę ich promował ile wlezie, bo teraz do innej przeglądarki bym już nie wrócił. Ok, żeby nie trzymać Was dłużej w niepewności, to myślę, że taki bezpośredni konkurent dla sprzętów Sony, Microsoftu i Nintendo w Apple'u nie powstanie, ale i tak może być ciekawie. Zacznijmy od tego, że Amerykanie ostatnio faktycznie zaczęli się brać za gry dla starych ludzi. Za to, żeby kurier, jak ma chwilę przerwy w pracy, to mógł sobie na iPhone'ie odpalić symulator kuriera, żeby się odstresować, albo za to, że ja jak sobie kupiłem kompa do montażu za kilkanaście tysięcy złotych, to na tym potężnym kompie, żebym mógł włączyć Residenta 4 nie tylko w formie gameplayu na YouTubie. Ale w rzeczywistości, choć mało kto myśli o Apple w kategorii firmy gamingowej, to oni są jednym z największych gigantów tej branży od wielu, wielu lat. No bo kto produkuje najpopularniejszy smartfon świata? Oni. Kto na tym smartfonie ma własny i póki co jedyny oficjalny sklep z grami i aplikacjami? Oni. Kto kasuje 30% z każdej transakcji, która przez ten sklep przechodzi? Oni. Przychody Apple z branży gier są wyższe niż Microsoftu, chociaż to akurat się zmieni, jak uwzględnimy Activision Blizzard, wyższe od Nintendo i ustępują na całym świecie tylko Sony i chińskiemu Tencentowi. Firma, która nie robi gier, firma, z której się od lat śmiali, że jej sprzęt się do gier nie nadaje, zarabia na tych grach więcej niż EA, Take-Two albo nawet RL9 Sport Games. Tak, na pewno mogliby mieć z tego jeszcze więcej i na pewno chcieliby mieć jeszcze więcej, co pokazują choćby te ich ostatnie ruchy. Pytanie tylko, po co w tym celu jest im potrzebny własny, osobny sprzęt? Wróćmy do smartfonów, czyli do flagowych produktów Amerykanów. Ze wszystkich koncernów, które produkują smartfony, to jabłkowi operują na zdecydowanie najwyższych marżach i jeżeli chodzi o taki czysty zysk, to zdarza im się zarabiać więcej, trzykrotnie więcej niż Samsung, Xiaomi, Oppo i właściwie wszyscy producenci razem wzięci. W Apple'u mają bardzo prostą taktykę: tanio zrobić, drogo sprzedać, fajrant. I tej jednej zasady nigdy nie łamią, bo nawet te nowe, potwornie drogie gogle VR Apple Vision w tym roku sprzedadzą ich malutko, bo mają niewielkie możliwości produkcyjne. To nie będzie dla nich żaden zysk przy tej skali działalności biznesu, ale i tak robią je za połowę kwoty, za którą sprzedają. A po drugiej stronie mamy Metę z Questem 3, która na każdym egzemplarzu traci. Podobnie jak producenci konsol, bo przynajmniej w pierwszych latach każdej nowej generacji Sony i Microsoft sprzedają swoje konsole ze stratą, żeby później sobie tę kwotę odbić na sprzedaży akcesoriów, gier i abonamentów. Do Apple to z kolei nie pasuje i oni na taki układ Na pewno by nie poszli. A w tej chwili najtańszy stacjonarny komputer Apple'a, którego specyfikacja nie robi wstydu przed konsolami, chociaż i tak jest słabszy, czyli Mac Mini, kosztuje na ich stronie 6,5 tysiąca złotych w sensownej konfiguracji, a taki naprawdę porządny i wydajny Mac Studio to już 11,5 tysiąca, więc jakoś nie widzę tej konkurencji cenowej, więc ceną do wydajności nie będą konkurowali, ale z drugiej strony to nie mogliby też sobie pozwolić na wprowadzenie do sklepów konsoli w podobnej formie do Xboxa i PlayStation, ale o mniejszych możliwościach, no bo wiecie, wtedy by się wydało, że Apple to jednak nie jest taka najwspanialsza firma i że nie wszystko, co oni robią, jest najlepsze na świecie. No więc stacjonarka średnio, ale w swojej hipotetycznej konsoli w Apple'u na pewno chcieliby wykorzystać własny procesor, a te ich procki charakteryzują się tym, że pobierają niewiele energii i wydzielają niewiele ciepła, więc nadają się perfekcyjnie do handheldów. Właśnie ogrywam Resident Evil 4 w wersji na iPhone'a 15 Pro. Przyznaję, grafika i rozdzielczość są słabsze niż na starutkim PlayStation 4 i coś takiego na stacjonarce nie robiłoby wrażenia, ale gdy widzę taki tytuł na malutkim, świetnej jakości ekranie, gdy odpala go taki 200-gramowy maluch bez aktywnego chłodzenia, to wtedy już zupełnie inna rozmowa, więc tak, handheld od Apple'a to jest to i to prosta sprawa, bo to właściwie mógłby być taki iPhone, tylko że bez slotu na kartę SIM. Kurde, właśnie opisuję iPoda Touch. iPhone od samiutkiego początku miał według Apple'a zastępować wszystkie inne przenośne urządzenia, więc nie wiem, dlaczego Apple miałoby oddawać bilet do świata przenośnego grania w akceptowalnej cenie 300-400 dolarów za konsolkę, skoro i tak sprzedają ogrom iPhone'ów po 1000 dolarów i więcej. Po co ktoś miałby grać na jednej taniej konsoli przez 5-6 lat, jak co 2-3 lata może kupować znacznie droższy smartfon, z którego Apple ma większe zyski. Smartfon i tak ma każdy, a może taki Assassin's Creed Mirage przekona akurat kogoś, no nie, no on to akurat nikogo nie przekona. Dobra, Resident Evil 4 wspomniany przekona kogoś, że jeżeli interesuje się mobilnym graniem, no to warto postawić akurat na telefon Apple'a. Więc chyba niestety ten pomysł również nie ma sensu, co dla mnie akurat jest bardzo smutne, bo widzę ogromny sprzętowy potencjał i bardzo bym chciał, ale nie wierzę. No. Poza tym, jeżeli już się jako firma zobligujemy, że teraz jesteśmy producentami konsoli, to wypadałoby też na te konsole produkować jakieś tam gry. I wiem, że teraz panuje taka moda, że wszystko, co waży mniej niż 10 kg i odpala jakiekolwiek gry, ludzie albo nawet twórcy nazywają konsolą, ale przyjmijmy proszę, że żeby konsola była konsolą, to musi mieć własny system operacyjny i gry na wyłączność. Tak więc od razu odpadają nam choćby Xbox z Windowsem i Xami też na kompach. Więc odpadają te wszystkie Steam Decki, Lenovo Legion Go'y i inne ROG Allies. Apple gier nie robi, produkcja gier konsolowych w tej chwili kosztuje krocie i nie zawsze się zwraca, szczególnie firmom, które w tych grach nie mają jakiegoś ogromnego doświadczenia. I bardzo mi się podoba, że do ich abonamentu Apple Arcade czasem trafiają znakomite gry na wyłączność, za których produkcję zapłacili innym firmom, tak jak choćby Sonic Dream Team kilka miesięcy temu, który Trafił nawet na moją listę najlepszych gier 2023 roku i zdobył tytuł najlepszego Sonika 2023 roku. A uwierzcie, nie było łatwo. Podoba mi się to, ale to jest zdecydowanie za mało. Za mało tych produkcji i za mała skala tych produkcji, żeby do ogrywania ich ktokolwiek chciał kupić specjalnie osobny sprzęt. W Apple Arcade znajdziecie też Limbo, Stardew Valley, Slay the Spire, Dead Cells i wiele innych produkcji świetnie znanych gamingowym weteranom, ale abonamentem Apple też by się nie wyróżniało, no bo to jest przecież karta przetargowa Xboxa. No i w sumie to po jaką cholerę w Apple'u mieliby dopiero teraz, na ostatnią chwilę wchodzić do świata konsol, skoro żyjemy w czasach, w których wszyscy wieszczą raczej schyłek takiej ery osobnych urządzeń do grania, no bo przyszłością powinna być raczej chmura wbudowana w telewizor na przykład. Wiadomo, ja to tam nie chcę, żeby to raczysko postępowało, to znaczy sama chmura jest ok, tylko po prostu nie chcę, żeby dominowała. No ale i udział w rynku z roku na rok na pewno będzie tylko rósł. Myślę, że konsole nieprędko całkowicie znikną, no ale przypuszczam, że z czasem ich popularność będzie raczej trochę spadała niż jeszcze bardziej rosła, więc w Apple'u, no gdyby teraz nagle na samą końcówkę wyszli z konsolą, to tak jakbyście kupili sobie bilet na objazdową wycieczkę po USA i wsiedlibyście tylko na ostatni przystanek, bo wcześniej jakoś się wam nie chciało. Ale jest jeszcze nadzieja, bo istnieje już teraz taki gadżecik, który jako narzędzie uzupełniające do gier, ewentualnie konsola dla graczy niedzielnych, spisuje się świetnie i jest nim przystawka Apple TV. Płaciłem za nią jakieś 700 zł. Aktualna generacja ma w środku procesor z iPhone'a 13 i odpala bardzo dużo gier z iOS-a, między innymi tego wspomnianego Sonika, albo takiego innego, niewspomnianego Sonika. Kurczę, niech do kolejnej wersji dadzą procesor z iPhone'a 15 Pro, czyli taki, który już sobie jako tako tam radzi z tymi Residentami, Assassinami i innymi Death Stranding, albo w ogóle niech zrobią też osobną wersję z prockiem z laptopa. No to wtedy w takim maluchu, w takiej formie to będzie hit, bo po gadżeciku o takich gabarytach, po gadżeciku z dosyć niską ceną, który do tego nazywa się TV, jak ten słynny Xbox kiedyś, i służy domyślnie do czegoś innego, no to nikt się nie będzie spodziewał doświadczenia na miarę PlayStation 5. Niewielki, zgrabny, kompatybilny z iPhone'em, no bo cross-save i tak dalej, czyli taki prawie że Nintendo Switch. To będzie moim zdaniem nasza konsola od Apple'a i nawet chętnie to zobaczę. Myślę tylko, że dużo by im pomogło w takim budowaniu świadomości klientów, gdyby kolejną generację Apple TV sprzedawali w zestawie z jakimś padem, no ale czy tak faktycznie zrobią, to zobaczymy. Więc nie tradycyjna konsola od Apple'a moim zdaniem nie bardzo, bo zyski nie byłyby aż tak ogromne, a stracić można bardzo, bardzo dużo. Natomiast myślę, że jakoś ten gaming będą rozwijali tylko że w ramach tego sprzętu, który sprzedają już teraz, ewentualnie lekko tam zmodyfikowanego. Pamiętajcie o przeglądarce dla graczy, link jest w opisie. Macie też jak zwykle 7% zniżki na prawie cały asortyment sklepu TechWish, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.